Ciu, ciu, ciu.
O kurwa. Ale dostał, biało ma. Będą tu wchodzić, uważaj. O kurwa.
Auto przyjechało.
Wiem.
Bitka, chłopie. Zabiłeś. O co ty? Nie rób.
A i tak ci kurwa wiedzą jedni, to chuj.
Ej, drudzy nie wiedzą. Chłopie, bitwa.
Co, ile mamy? Top ile? 15? Czy ile?
Ja, 15.
Ja mam 5 spleszy i jedną apteczkę. Bunkier dali po prawej. I strefa idzie.
Dobra, trzeba wychodzić.
No oni tu kampią dosłownie, kurwa, są wpatrzeni.
Dobra. O. Zabiłeś drugiego?
Ta.
Nie szefy. Chłopie, wygraliśmy tą bitwę.
A wiesz co?
Czuję.